Cześć! Tym razem chciałem zaprezentować Wam takie moje ulubione ubrania, które stosuję najczęściej na zawodach. Także czy to są biegi po utwardzonej nawierzchni, czy bieganie po prostu w terenie, gdzieś w górach, e, nie wiem, gdziekolwiek tam w lasach, czy chociażby biegi z przeszkodami. E, także jakby, no po prostu z, z, zestaw góra i dół, mm, bez jakichś innych akcesoriów w tym materiale, tylko na, na szybko to, co e, lubię nosić właśnie w roli e, jakiejś koszulki czy spodenek. Także zaczynamy od e, biegania po utwardzonej nawierzchni, także biegi uliczne, e, raczej bez żadnych utrudnień na trasie, po prostu e, po asfalcie, po chodniku, jakkolwiek, gdzie są też punkty z odżywianiem i tak dalej, więc nie, nie potrzeba też wielu kieszonek. E, także tutaj ustawiłem je z tamtej strony. Jeżeli chodzi o koszulki, to ja bardzo lubię mm, takie przylegające. E, więc najlepiej mi się sprawdza na przykład ten model. To jest po prostu taka zwykła przylegająca koszulka, oddychająca. E, no i n-, n-, bardziej preferuję, jeżeli jest dłuższa. Na przykład ta jest lekko przedłużona, więc nachodzi na spodenki. No i na przykład tu jest jeszcze taka wstawka z silikonu, więc jakby nie, nie podjeżdża. Szczególnie jeżeli używam pasa na numer startowy, to akurat fajnie zabezpiecza, że nic mi się nie podwija. No i ogółem właśnie dużo wygodniej się biega w takiej mm, przylegającej koszulce, która również pozwala na swobodę ruchów. Tutaj e, pod pachami nic się nie, nie zaciąga, nie, nie skręca przy, przy ruchach zgięcia i wyprostu w stawie ramiennym. E, no i ogółem jest bardzo wygodna, także jeżeli chodzi o właśnie górę, to najczęściej startuję właśnie w tym modelu. E, tutaj mam na przykład już nawet drugą sztukę, tak na, na zmianę, żeby zdążyła <laughs> wyschnąć przy kolejnych zawodach. Ewentualnie e, też zdarza mi się startować w czymś lu-, luźniejszym e, i na treningach też częściej u-, używam właśnie takich luźniejszych krojów jak, jak to, to jest jeszcze starszy model, a na przykład tutaj mam tak, o, właśnie taką e, bardziej, no pod kątem może komfortu, e, ró-, również i tu, i tu jest, chociaż ta po prostu nie jest taka kompresyjna ala. E, no i po prostu jakby w dalszym ciągu nie, nie powoduje obtarć, a jest jakby, e, bardzo fajna, jeżeli chodzi o oddychalność i taki ogólny komfort. I mimo, i też zdarzało mi się startować, na przykład w tej to przebiegam chociażby ma-, maraton też be-, bez obtarć pod pachami czy, czy na sutkach. E, no przy czym używałem też dodatkowego od, od obtarć jakiegoś kremu, także to wi-, wiadomo, że po-, pomogło, ale mimo wszystko właśnie bardzo wygodnie. Także jeżeli chodzi o bieganie właśnie po ulicach, po utwardzonej nawierzchni, takie no biegi uliczne typowo, co na najczęściej właśnie się startuje, no to, no to właśnie tego używam. A jeżeli chodzi o spodenki, e, no to tutaj mam do, e, za-, zaproponowania kilka możliwości. Ja Ja również nie, nie, nie startuję zawsze w tym samym i to oczywiście też zależy od, od dystansu. I ogółem ja no, preferuję te bardziej przylegające kroje i świetnie mi się sprawdzają przykładowo te, te legginsy. Po prostu do, dobrze przylegają, no i również te są pozbawione jakichś szwów. To warto na to patrzeć, jak kupujecie, czy nie ma tu jakichś nie, niepotrzebnych wstawek, które mogą wam powodować obtarcia, czy po prostu zwykły dy- dyskomfort, będziecie gdzieś czuć, że jest jakieś zgrubienie czy coś. Tak tutaj e, zarówno, o, jak widzicie, od środka jest naprawdę minimalna ilość, e, no i właśnie nie, nie, nie powoduje u mnie to obtarć, tak, więc jakby też jakiś dodatek kieszonki jest miłym rozwiązaniem, chociaż ja raczej nie, nie stosuję na biegach i gdzie jakby walczę o naprawdę dobry czas, no to no co ja tu mogę włożyć? No raczej jakiś żel może się zmieści, czy chusteczki, ale raczej tego nie używam. Jeżeli już, to w pasie na numer startowy mam takie jakieś gumki, gdzie mogę zahaczyć, na przykład żel. Ale tak to właśnie bardzo fajne legginsy, ogólnie po polecam spróbować w legginsach. No nie, nie ma co się wstydzić, to jest po prostu jakby bardzo wygodny sposób e, i w bieganiu się sprawdza. E, są też trochę może bardziej, na przykład tutaj mam o podstawowe, też mi się zdarzało startować, ale jednak jak już mam tamtą, to raczej preferuję te z mniejszą ilością szwów. Tutaj jak widać już e, są takie ściegi widoczne, ale też to jest wygodne, tak? Tylko jak już ktoś chce maksymalny komfort, no to już warto w takie zainwestować. E, I jeszcze, jeszcze również jest taka opcja, takie bardziej elastyczne. Mm. Wyglądają jak naprawdę jakieś ma, ma, malutkie jak dla dziecka, a to jest ten, ten sam rozmiar, czyli jaka w tym przypadku to jest męska M K. No i mimo, że ja mam no, dość szerokie udo jak na bie, biegacza, no to tutaj spokojnie w ogóle komfortowo jest bez, bez żadnego jakby, nie wiem, na, na, naprężeń czy gdziekolwiek, żeby się ten ma materiał mi zahaczał, w ogóle ni nic mi nie ściska, bo to nie jest kompresyjne, tylko jak widzicie, to jest bardzo elastyczne. To również warto sobie zobaczyć, czy takie coś wam odpowiada, z tym, że to jest po prostu takie bez żadnych kieszonek, nic kompletnie, bez ściągaczy, to na, na przykład można sobie spiąć bardziej w pasie, ale jak to wybierzecie sobie na swój rozmiar, no to to jest jakby jak druga skóra. To jakby no, najczęściej właśnie mi się sprawdza y, na zawodach to albo tamte legginsy, jak chcę właśnie coś przylegającego. A jeżeli chodzi o coś y, krótszego i jakby też pozwala na dużą swobodę ruchów, no bo takie typowe spodenki, no to raczej będą ograniczać, no to w lekkoatletyce na przykład jak się stosuje takie dość krótkie spodenki, to również trzeba lubić w czymś takim biegać, no bo jak ktoś może się wstydzić w legginsach, no to tak tutaj tym bardziej, bo to jest bardzo krótkie, to jakby wygląda jak zwykłe spodenki, ale one są tak, no nie wiem, nawet no tak do jednej trzeciej uda max sięgają. Przy czym te na przykład mają jeszcze wcięcie mocne z boku, więc E, naprawdę tutaj jakby, na przykład jak w bokserkach biegam, to one tutaj wy, wystają a, aż dotąd, więc e, no to no jakby wizualnie to nie, nie wygląda może jakoś super, ale jakby jest naprawdę bardzo komfortowe. E, więc również jeżeli ktoś woli spodenki, to na zawody polecam takie właśnie mo- mocno wcięte, żeby nie ograniczyć swobody ruchu. Przy czym ja tu e, przy wszystkich tych e, zestawach to ja mówię o takim naprawdę szybszym bieganiu, w sensie nie, nie o takim re- rekreacyjnym biegu z plecaczkiem, tylko faktycznie ściganiu się, no każdy ma inną życiówkę, ale mimo wszystko to chodzi o intensywny bieg, bez, bez odpoczynków na pewno. No i tak samo tutaj podobny model do tamtego, tylko już bez wcięć, te, też można taki znaleźć chociażby, nie? Więc to zwykłe spodenki luźne i to jeżeli chodzi o bieganie po utwardzonej nawierzchni, to właśnie najczęściej stosuję właśnie te, te modele. No a teraz jeżeli chodzi o bieganie w, w górach, w, po prostu w terenie, no to właśnie odzież tra- trailowa się tym charakteryzuje, że jest jakby bardziej wytrzymała i najczęściej się biega z jakimiś akcesoriami typu plecak, kamizelka, pas, więc y, muszą być bardziej odporne na, na przetarcie po prostu. I tu mam przykładową koszulkę, to może właśnie służyć jako wzór, jak będziecie gdzieś szukać właśnie takiej odzieży, to na przykład warto, żeby oprócz tego, że jest taka właśnie inna trochę struktura, tak czuć, że na przykład jeżeli chodzi o tę, tą koszulkę, no to jest naprawdę bardzo fajna, ale jeżeli by zahaczyć o cokolwiek, jakieś korzenie czy coś, to by się rozerwała łatwo, a tu jest naprawdę gęstszy ścieg. I ogółem fajne akcesoria, na przykład tutaj jest takim mm, dodatkiem tutaj na akcesoria jest wstawka na ramionach, że się po prostu nie, nie ślizga tak plecak chociażby, czy, czy kamizelka. No jakby taki mały drobiazg, ale faktycznie to jest taki, no wstawka z silikonu, która no jest taka antypoślizgowa. Więc to jest taki minimalny jakby dodatek dla stabilności. Często trailowa odzież ma jakieś dodatki w postaci suwaków, albo taki jak tutaj zwykły, tylko od góra dół, albo e, zdarza się też dwustronny, że można sobie zrobić po prostu dziurę tylko w środku, że nie trzeba po całości odsuwać, tylko można kawałek od dołu tu na przykład. E, no i ogółem jeszcze często są jakieś kieszonki w trailowej odzieży. Na przykład tutaj mamy po bokach, to jest akurat dobre na żel chociażby, to jest naprawdę mała kieszonka. I też warto, jeżeli są takie kieszonki, to zobaczyć, czy po założeniu nie będzie was to obcierać, bo tutaj jest no, więcej tego materiału, więc od środka tutaj się trochę tak no, no robi gęściej. Jeszcze zależy, jakie ma, macie plecaki. Najczęściej się kończą wcześniej, ale jeżeli później, to mogą was tu obcierać. No i to jest jakby bardzo fajna ko koszulka, właśnie taka typowo trailowa. E, no bo najczęściej jak właśnie mówię o zawodach, to również biegam właśnie z kamizelką, bo raczej wybieram dłuższe dystanse. No więc to jest jakby taka fajna na, na biegi górskie, to na, najczęściej właśnie taką typowo trailową stosuję. A jeżeli chodzi jeszcze o inne koszulki, które również mogą się przydać, no to na przykład tu jest taka, ja raczej używam jej na, na krótsze dystanse, bo po prostu wolę taki luźniejszy krój, ona jest taka lejąca, to mi jakby też bardzo odpowiada, mimo że lubię takie przylegające i kompresyjne, To jednak no to jest taka fajna swoboda, jeżeli jest to luźny krój. Z tym, że na przykład tej nie, nie używam, jeżeli chodzi o plecaki czy kamizelki, bo wtedy wolę jednak, żeby coś przylegało i żeby mi się nie podwijało pod tym plecakiem. Jakby, jakby przy skręcie może się gdzieś przesunąć koszulka i tak zostanie, bo plecak przy, przytrzymał, no i potem trzeba poprawiać i to jakby rozkojarza, tak więc to raczej stosuję taką luźną, jeżeli po prostu sobie tak biegam albo treningowo, albo krótsze dystanse bez dodatkowych akcesoriów. I tych kieszonek w koszulkach raczej nie używam, jeżeli już to w, spod- w spodniach, bo w koszulce to jak coś się włoży, to właśnie, no w moim przypadku to, to akurat uwiera. No możecie sami zobaczyć, jak to u was będzie, czy wam to będzie odpowiadać. Ja jednak preferuję jakieś dodatkowe akcesorium albo pas w spodenkach, bo to jest bardziej stabilne, bo się już nic nie obraca, wiadomo, jak założycie, no to w pasie jest bardziej stabilniej. No i jeżeli chodzi o spodenki właśnie do biegania w terenie, to na przykład tu mam takie dwa modele. No to jeden to jest taki jak legginsy, właśnie jak tam, czyli tak samo przylegające, proste legginsy, również w miarę wy, wytrzymałe, jednak mimo wszystko mogą się i tak przerwać na, na korzeniach, to nie jest raczej wytrzymały materiał, chyba że znajdziecie jakieś z grubszego. No ale warto, żeby było też, wiadomo, nie, nie za grubo, żeby nie było za, e, za ciężko, tak? To jakby waga ubrania te, też jest znacząca. No tak właśnie w trailowych, jak widać, to, to jest różnica od tamtych legginsów, że są kieszenie dookoła. I jeżeli to nie jest jakiś mega długi dystans, albo jest bardzo dużo punktów odżywczych, to wystarczająco to naprawdę możecie załadować sobie dwa soft flaski, czy na przykład tutaj jeden półlitrowy się nawet mieści, w sensie pojemniki na, na wodę. No albo żele po bokach, chusteczki, dokumenty się zmieszczą, więc jakby naprawdę można zastosować jak się chce właśnie te kieszenie. Są i na suwak, i na ten, to jakby większość odzieży właśnie do biegania w terenie no jest wyposażona w takie fajne właśnie jakieś dodatki, jakieś kieszenie. Bardzo przydatne, więc to są moje ulubione legginsy właśnie na jakieś ściganie takie. Ewentualnie e, też mi się zdarza e, z kompresją. E, tak jak są skarpety kompresyjne, tak i mogą być spodenki kompresyjne. Więc tutaj na przykład są takie spodnie trzy w jednym, że od góry macie takie zwykłe spodnie, a w środku jest kompresja. Hop. Z tym, że rzadziej to stosuję niż takie legginsy, bo jeżeli na przykład mi się zdarzy gdzieś stanąć na, na trasie <laughs> chociażby, żeby skorzystać z, e, z krzaków, no to wtedy e, przy mojej szerokości e, ud potem może się to jakby cofać, w sensie, że e, no jeżeli chodzi o taką wewnętrzną bieliznę, to często mi się zawija. W sensie po pierwszym nałożeniu super, ale jeżeli właśnie jakkolwiek będę jeszcze poprawiał, to jak jest już taka mokra, no to wtedy się za- zawija jakoś mi bardziej. Jakby jeżeli nie będę nic z tym robił, to do końca biegu super, e, nie, nie powinno się, się nic nic dziać. No ale jednak większość biegaczy to w ogóle nie będzie miała z tym problemu, więc to tylko tak, no, kwestia indywidualna. I tak samo tu widzicie, jest dużo kieszeni, a jest po prostu ta kompresja, więc jakby mniejsze uczucie zmęczenia może być w obrębie ud, jakby lepsze do, dokrwienie. Ale to też warto oczywiście przetestować przed zawodami. Ja najczęściej raczej stosuję legginsy, to mi, to mi wystarcza. Są również oczywiście luźne spodenki, ale wolę przylegające, bo tak samo można tutaj o coś zahaczyć biegnąc. No. To tyle, jeżeli chodzi o bieganie w terenie, a tak to mamy jeszcze biegi z przeszkodami. No i tutaj odzież musi być oczywiście tak samo oddychająca i w ogóle, ale również i wytrzymała. No i tutaj na przykład mamy, jeżeli chodzi o koszulki, to tak samo się nadadzą te z biegania w terenie, przy czym muszą już raczej być przeznaczone na no, takie z, z, zużycie, bo e, łatwo jest zahaczyć o coś. No i tak jak widzicie, to jest taki sam model do biegania w terenie, e, również właśnie z suwakiem czy coś, tylko już jakby starsze modele, żeby właśnie można było już je na to przeznaczyć. E, I na przykład tutaj już widzicie, no, trzeba się liczyć z tym, że gdzieś o jakiś kot, e, mm, <clears throat> drut kolczasty można zahaczyć i sobie e, rozerwać, więc jakby, no niestety to już jest jakby no, przeznaczone na, na zużycie. To już jakby dość długo to używałem. E, I właśnie albo taka trailowa się świetnie sprawdza e, w roli koszulki, bo również można sobie właśnie trochę po, po, poluźnić albo włożyć coś tam do kieszonek, raczej w nabiegach z przeszkodami, no przy takim ściganiu to no, przeszkadza plecak czy kamizelka, żeby gdzieś nie, nie zahaczyć i nie tracić czasu na zdejmowanie, więc każda kieszonka może się przydać. Albo na przykład przylegająca odzież, więc taka kompresyjna koszulka świetnie się sprawdza, żeby naprawdę przylegała. To jakakolwiek. Na przykład taka to jest niby taka termika, tylko że z krótkim rękawem. Również fajnie się sprawdza, tylko że łatwo jest ją podrzeć po prostu. A na przykład jeszcze jeżeli się robi chłodniej, to wtedy można to samo, tylko że z długim rękawem. Również tutaj mam taką <clears throat> trochę cieplejszą termikę, ale jednak do biegania. No i tu no, również jest też możliwość zahaczenia, wiadomo, no bo jeżeli się gdzieś wejdzie w ten drut kolczasty i się zahaczy, to może pójść, ale, ale jednak nie, nie powinno. Tu mam na przykład z sportów walki i to jakby jest na, naprawdę świetne rozwiązanie, więc jeżeli chodzi o koszulkę zwykłą, no to właśnie najczęściej raczej kompresyjnej używam. To jest dla mnie najwygodniejsze, ewentualnie tą, tą trailową, jeżeli bym chciał coś jednak wrzucić w te kieszonki. A jeżeli coś z długim rękawem, to na przykład mam właśnie takie do sportów walki, one są mega wytrzymałe i elastyczne. No i właśnie jakby no to ten model mam już od samego początku praktycznie i jeszcze nie mam dziury nigdzie, a zdarzało mi się zahaczać o różne jakieś ostre elementy. Tak więc jeżeli chodzi o koszulki, to właśnie no, kompresja jest na, najfajniejsza, żeby wszystko było jak najbliżej ciała, no i im mniej odstaje, tym, tym lepiej. No i tak samo spodenki. Tutaj, jeżeli to jest jakiś taki bieg na małym dystansie, albo jest dużo punktów odżywczych i nie chcecie brać nic ze sobą, czy nie potrzebujecie ani rękawiczek, ani magnezji, ani jakichś różnych żeli, to zwykłe legginsy bez żadnej kieszeni, najprostsze, najtańsze.
Też świetna sprawa i nie będzie szkoda na pewno. To był jakiś koszt, nie wiem, trzydzieści złotych i e, najprostsze legginsy. Jak będzie dziura, nic się nie stanie. Można w razie czego przeznaczyć na zużycie i wziąć kolejny model, bo naprawdę pozwalają na swobodę ruchu, przylegają. Bardzo fajne opcje, tylko że po prostu w tym nie ma kieszeni. Jeżeli chcecie z kieszenią, to właśnie z trailowych też można skorzystać, no tylko to już jest większy koszt, no i będzie może szkoda. To tutaj na przykład, jeżeli chodzi o przyleganie, no to właśnie tu spróbowałem sobie z luźniejszymi trailowymi spodenkami, takie, takie, takie no, <laughs> bermudy, no i e, na przykład, o, tutaj od mam od zahaczenia takiej, taką już dziurkę. <laughs> Także tutaj macie przykład, czemu właśnie nie, nie, nie używać e, na m, takich biegach z przeszkodami luźnych, luźnej odzieży. No i jeszcze jeżeli chodzi o spodenki, to również kompresyjne będą fajne, czyli na przykład albo legginsy, albo takie typowo kompresyjne, to są przykład legginsy kompresyjne, więc tak samo jak tu było w środku takie obciskanie, jak i tu jest samo, samo to wewnętrzna warstwa, no i kieszenie. No tylko wiadomo, że to jest też dość delikatne, bo jest bardzo cienkie, więc też łatwo o jakieś zadrapania. No. Ale jednak są kieszenie, wszystko można zmieścić, takie podstawowe jakieś właśnie rękawiczki się tu spokojnie mieszczą, e, czy jakieś kilka żeli. No, wody za dużo to raczej nie weźmiecie, ale, ale jakby jeżeli chodzi o ściganie, mega opcja. No i jeszcze ewentualnie takie też proste legginsy, ale z, z kieszeniami. O, taki przykład też. No, więc y, to było na tyle, jeżeli chodzi o y, taką odzież na, na zawody. Przy czym jakby podkreślam, że to są mm, dla bardziej takich osób preferujących szybsze bieganie i naprawdę no, ścigających się na, na tych zawodach, czy to właśnie na ulicy, czy w terenie, czy z przeszkodami. No i też warto wziąć poprawkę, że mm, ja tutaj tą odzież zaprezentowałem raczej na, na lato, na sezon, kiedy jest więcej startów, a no tak na, na zimę, no to to zależy oczywiście od kwestii, to kwestii indywidualnej. Ja, ja najczęściej w dalszym ciągu biegam na krótko, jedynie może z dodatkiem na przykład rękawków albo no, skarpety kompresyjne też zakrywają część, część nóg chociażby, ale jednak wiele osób preferuje z długim rękawem i legginsy, no to takie jak najbardziej można, większość takich modeli ma odpowiedniki właśnie z długim, z długim rękawem przy przedłużonych takich na zimę. Ale ja najczęściej i zimą też biegam właśnie tak na, na krótko, jeżeli jest naprawdę krótki bieg, no po prostu się dobrze rozgrzeję i, i to mi wy, wystarcza raczej, żeby do, do końca dobiec właśnie w, jeszcze w komforcie termicznym. No, tylko jeżeli chodzi o biegi z przeszkodami, to no, trzeba brać oczywiście poprawkę, że może gdzieś być jakiś postój czy, czy coś i wtedy można no, się wyziębić. Także no, to każdy dobierze do siebie. Ja tutaj zaprezentowałem takie no, moje ulubione właśnie ubrania, no typowo na takie zawody, raczej w, cieplejszych temperaturach. No. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że komuś się przyda ten filmik i no, zainspiruje do przymierzania chociażby części z tych, z tej odzieży. Może, może akurat będzie odpowiadać na zawody. No także do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!